Cześć, dzisiaj będziemy otwierać laki blocki. Zobaczmy, co nam będzie wypadać. Pierwszy laki block. Eee, nic. Drugi. Nie, kurwa, lamusie. O Jezu, znów. Chcę łapeczkę, subskrybujcie kanał, trudno jeszcze. No. No i co, szybko. Szybko, uciekaj, uciekaj. Szybko, czekaj. Czekaj, czekaj. No i będziecie chcieli zagrać tą ten mapkę, to nie umiem linków dawać. To Vex mnie nie złapały. Ale zobaczymy. Dobra. Chyba już mnie nie widzą, tak mi się wydaje. O fuck. Po prostu nic nie... Nie, zniszczą mnie, zniszczą. Nie, no zniszczą, zniszczą. Dobra, kill. Dobra, muszę pod wodą. Nie, to się... No ale kurde. Dobra, zabij mnie. Kurde, głupi Vex. To fakt, co się stało? A, dobra. Jezu, on tu idzie. Czekaj, bo ja tu kiedyś robiłem jakieś survival, tak mi się... Tak, tak. Bawiłem się po prostu i koniec. Ale teraz trzeba... Czekaj, komenda. Game. Game mode. I trzeba napisać jeden, jeden, jeden. Dobra, jesteśmy na kreatywie. Dobra. Będzie trzeba kiedyś. Nieważne. Dobra, skończymy nawet. Dopiero się zaczął, ale nie. Znajdziemy. Dobra. Dobra. Game mode. Game mode. Jeden, zero. No i otwieramy laki bloki. Jak to są? Siłka. No dobra, wypijmy sobie na wszelki wypadek.
Dobra, nic na razie, dobra, to no panikę, co się stało? Nic. No drzewko w pustyni, no może być, może być. No teraz grzyb, nie? Co się stało? No, pajęczyna, no nie. Jak ja nie lubię pajęczyny w Minecrafcie, kur... Weźmy coś się... No ja... Aj. Wiecie, jak na telefonie, na kompie to o wiele lepiej. Tylko na kompie jeszcze nie chcę nagrywać. Dobra, spoko. Tylko laki bloki mnie obchodzą. No sko, spoko, konie. No, no dzięki, jak tam mógł być kiedyś creeper, to tak na przykład. Zbyszek teraz, no. No wszystkie do... O, Zbyszek będzie mi bronił. Pa, jaki Zbychu dobry, no Zbychu dwieście I Q. No masz chatkę osadnika, jakąś taką ogromną. Strzały. Dziękuję, strasznie gorąco. Że mnie trafił Zbycha, nie wiem. Mhm, no dobra. Zginę, zginę. Aj, może mam tutaj spawn pointa, kurde. Bo nic z tego Lucky Blocków prawie nie zrobiłem. Nie zyskałem, spoko. Dobra, to moje Lucky Bloki. Sobie obaj otworzymy Lucky Blocka. No dobra, zbroja skórzana. Nie, dla nas to już nie jest nic. Konik, oj, taki garbaty jesteś. Na pewno nic nie ważne. Mm, w puszce chyba się nie da <laughs> tego posadzić. Dobra, nic nie ma ciekawego. O fuj, glinek. Dobra. Uciekamy, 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 uciekamy. Naprawdę trzeba uciekać przed Witherem, bo zaraz nas złapie. Dobra. Nie, byk. Wszystko złe jest na tym świecie. Dobra, nie widać. No dobrze, spoko. Gościu! Gościu, co ty robisz? Uciekamy gdzieś. Nic nie da się robić, nie? Co oni tam myślą, że... Dobra. No spoko, spoko. Możemy jeszcze trochę nagrywać. Chyba uciekłem. Myślę tak by... O, bo...
Gościu. No, już myślałam. Albo jak zginę, to koniec będzie. Ech. No dobra, <laughs> zginąłem. No kurde, jak od razu powiedziałam, że zginę. Zginę. A jeszcze tam mam moje laki blocki, których nie otworzyłem. No ale gdzie są złe postacie? No dobra, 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 Zbychu. Chyba mam... Ja tu otwieram laki bloki! Są ważniejsze. Uciekaj temu gnojkowi, nie pozwalaj mu. Co? No, no dawaj, dawaj na solo. Bitka, bitka. Pływaj. Lamusie nic nie jest. Elo! O, to było zasieki. Dobra. E, dziękuję za obejrzenie takiego króciutkiego odcineczka, tak mi się wydaje. Za krótki był. No, chyba najdłuższy. No dobra w życiu. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał. Cześć.